Strony ja, Omlecik, i dzisiaj spróbujemy wbić troszkę postaci na piętnastą rangę, bo dałem, kolega dał mi challenge wbić wszystkie na dwudziestą, więc osiem bit będzie mega trudny. Zaczniemy sobie od Greya, bo to jest moja według mnie mega skillowa postać i do mnie mega pasuje pod względem skilla. A tak w ogóle to taka ciekawostka o moim życiu. Przed chwilą rozwaliło mi się Nintendo, ale na szczęście udało mi się je uratować. Dobra. Tabi leży. Dobra, nabijmy sobie na, na nim ulta. O, pomagasz mi. Ja też ci mogę pomóc. Pójść do lobby. No nie no. No kolego, no. Mm. Ten ból jest trochę blady. Ej, no nie, ja to za szybko robię. S? Nie, nie zabieraj mi. Ból? No nie. Dwa kile mi. Dwa kile mi zabrał. Gdzie ty jesteś? I nie strasz mnie tak, człowieku. Ohoho! O chłopaku, o no nie, autoatak. Dobra, jest win. Winek, winek. I tak w ogóle muszę się wam trochę pofleksować. Był Mortis mecha na przecenie, no to co no? No co mogłem zrobić? No, no kupić mecha. I, i spadłem z rangi na Mortisie, bo był reset. Chciałem odrobić dwudziestą ósmą, no i tak wyszło, że spadłem. Potem przyjechaliśmy, po, pojechałem do kuzynów, którzy jeszcze bardziej mi zminusowali. Ale plus jest taki, że za niedługo możliwe, że pojawi się Fortnite. Tylko jeszcze muszę rozgryźć, jak udostępniać i jak nagrywać, ogólnie jak nagrywać filmy na Nintendo. No już mam tutaj dojazd, ale oni się nie teamują na szczęście. To są za małe rangi na ogarów. Oj, tutaj, no kieła. Dobra, kieł już tutaj pożegnany. Nie, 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 ty masz ulta. Oj, ej, ty ogarniasz.
Mhm. Dostaję tutaj... O, dostał. Ole, ole mi dał ulta. Leży? Nie, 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 nie. Ja orać muszę. Na szczęście to są boty. Nie, nie, nie. Jo! Tutaj kolega tutaj mało ogarnięty, że te teleporty cały czas są aktywne. Oj, tutaj. Oj, oj, oj. No tutaj były mocne dymy, widzowie. Ale jest dwunasta ranga. Dobra. A ja mam skinka jakiegoś? Nie mam. W ogóle teraz zbieram na jasnego Mecha Mortisa i po kupnie mm, stylu do Mecha Mortisa mm, zacznę go tryhardować na albo odrobienie, albo może nawet dwudziestą, trzydziestą rangę, więc jeśli chcecie, jeśli chcecie zobaczyć yy, na tym kanale trzydziestą rangę, to wystarczy, że zostawicie suba i łapkę w górę, a ja specjalnie dla was spróbuję wbić. Nie, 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 nie. Nie mogę tego przegrać. Nie. Kurde. Oni wyglądają na takich ogarniętych. Dobra, i teraz my na tą Mendę. Znaczy my na tą Mandy. Oj, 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 oj. Ale mi dała. Dobra. Dobra, leży. Oj, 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 Buster. Buster nie za dużo? Ale go porobiłem. No, Busterek. Ol, ole go Melody wzięła. Dobra, tutaj może dostanie. Ej, tą Melody widać. Co ty gadasz? Dobra, jest winek. Znowu winek. Bawię się perfekcyjnie. Dobrze się bawisz? No bawię się zarąbiście.
A tak w ogóle, widzowie, mm, chciałbym tylko zaznaczyć, że zrobiłem mały update konta w T T D, Toilet Tower Defense, i yy, jakby to chciałbym spróbować nagrać z wami jeszcze jeden odcinek z T T D może. Tamten nie wyszedł zbyt emocjonująco. Dobra. No nie chcę, szczerze, nie chcę mi się bawić, bo ja chcę jak najszybciej, tak powiem, chcę jak najszybciej, chcę, cel na ten odcinek przynajmniej trzy piętnaste rangi. O ku... Ej, nie przemyślałem tego. Kurczę, no. Mam nadzieję, że mi passa mi zeszła. A może już passy nie ma? Nie no, musi być passa. Ale jeśli jest, to mi zeszła, kurde. Bo tak w ogóle, widzowie, to jeśli, ale to jeśli, jeśli wbiję passę sześć, to mam cały czas plus pięć pucharków. Według mnie dzisiaj, dzisiaj chcę spróbować wbić Miko, Greya i Stu. Oj, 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 Melody, Melody, ona może mi bardzo zaszkodzić tymi minutami. Plus nie mogę dojść jej do wbijania ulta. Nie! Ale uciekłem.
Ty jajka na śniadanie jesz czy nie jesz?
Mm, nie.
Gotowane.
Nie. Dobra, widzowie, nie pytam. Dziadek mi wbił. Dziadek się nie pyta o śniadanie, a jest osiemnasta.
A jajecznicę z szynką?
Będę mógł sobie zrobić.
No to sobie zrobisz.
No to zrobisz, to będziesz miał.
Mhm.
Bo my sobie gotowane zrobimy.
Okej.
A ty sobie zrobisz jajecznicę z szynką.
Okej.
Tak?
Okej.
Dobra.
To pa. Dobra, widzowie, jestem. Nie wiem, czemu mi dziadek z babcią trują o jajko. Ale okej. Jakby moja wina, bo nie mówiłem im, że nagrywam. Jakbym im powiedział, że nagrywam, to może by mi nie wbili do pokoju. Trochę mój minus, bo będzie, można powiedzieć, że yy, jak to się nazywało? No wiecie, będzie kontekst, czy jak tam to się nazywało? Taki gorszy. Co? Jak ten komar mnie trafił? Kurwa, co za komar z...
Hmm. Dosłownie niena- nienawidzę, nienawidzę Angelo. Jakby ja to próbowałem wbić, nie? I ja się cieszyłem z piątej rangi na tym czymś. A ludzie, ludzie potrafią tym robić po dwa tysiące pucharków. Ja nie rozumiem. Może i chodzi po wodzie, no ale co mu daje to chodzenie po wodzie? No, co? Co się dzieje z moim aimem? Ja jakby biją mnie ze wszystkich możliwych stron. Ja mam mega lagi. Dostaję wciry od każdego. Ej, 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 ej. Ty! Spieprzaj. Spieprzaj. Nie no. Ale ten Stu jest. Ole się wkleiłem. Dobra, w dwóch bijemy z tego stu. Dobra, stu leży. I teraz koletka dostaje tak, takie coś. Piu! Oj! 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 Koletka ogarnia. Hehe, ja też. Ole, ole dostała. Nie, to był mój błąd. Nie, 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 nie chcesz tego ulta używać, ale jesteś głupia. Nie, nie, nie. Nie zabijesz mnie. Nie, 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 nie. Dobra, tu by tutaj była w sumie spoko walka. Nie no, jest passa. Tutaj była walka taka, no, w miarę git. Można powiedzieć, że wyrównana, ale ja miałem lepszego ulta i atak. Plus miałem gadżety. A w ogóle odkryłem to, że jak zrobię atak i od razu ulta tym gadżetem, yy, co mam teraz założony, to jakby mi nie doleci. Jakby jak zrobię za szybko ulta, to tak jakbym dosłownie zmarnował gadżet. Ja pierdzielę. Co on trafia? No co? Co on trafiał? Widzowie. Ale dobra, jest, passa się nie skasowała. Sorry za jasność, ale muszę trochę zmniejszyć, bo rozładowuje mi się telefon.
A tak w ogóle, widzowie, jeśli chcecie, żebym robił odcinki z Nulsa, bo wszyscy mnie oskarżają, jak na przykład oceniam postacie z Brawl Stars i był Grey. No to, że Nuls, ale nie, to było moje multikonto. Ja go, jak, jakby wam to powiedzieć, ja go teraz nie mam, bo mm, ja to multikonto sprzedałem koledze, bo on mówił, że mega lubi grać Greyem i że może ode mnie to konto kupić, więc ja tak, no spoko, ale zarobiłem sobie pięć dyszek. Dychę dołożyłem ze swoich oszczędności, bo zbieram teraz na coś, nie mogę wam powiedzieć na co. Może zrobię o tym kiedyś odcinek. Tutaj baza trochę odkleiło. No ale generalnie to wygrałem. Ej, a może nie, może nie, może nie? Dobra, drugie miejsce. Mm, o czym to ja mówiłem? A, no i skorzystałem sobie, kupiłem sto pięćdziesiąt gemów, a akurat był Mortis na przecenie, czy tam sto siedemdziesiąt, nie wiem ile się kupuje za sześćdziesiąt złotych, no ale chyba sto osiemdziesiąt, coś takiego. Kupiłem Mecha Mortisa, no i generalnie mam Mecha Mortisa. Jak mi cię szkoda. Dosłownie, no. Ile bym dał, żeby spotkać bocika w grze Wina, bym oddał. Mm. Ej, czy dosłownie tylko Tanani odważyła się pójść na środek? Czy dosłownie na środku nie ma co robić? <gasps> Jak się zesrałem. Awansowano mnie. O, mój kolega mnie awansował. Bo generalnie to ja dołączyłem do klubu mojego kolegi i chyba dostałem awans na S T członka. Zobaczmy. Nie, ktoś inny mnie awansował. Odbierzmy w sumie sobie, tutaj mamy star dropika. Rzadki niestety. I sto kredycików. Mm. Dobra, jeszcze tysiąc siedem i będziemy mieć. A tak w ogóle, widzowie, to próbuję się stać oficjalnym Supercell Creatorem, bo dobiliśmy na tym kanale sto subskrypcji, a od momentu wbicia sto subskry-, stu subskrybentów można być Supercell Creatorem.
Jak, i, i ja bardzo chciałbym być tym Supercell Creatorem, bo robiłbym dla was różne takie konkursy o różne skiny, bo wiem, że jak jesteś Supercell Creatorem, to możesz, bo mój kolega jest, to możesz rozdać, powiedzmy, możesz rozdać trzy te księżycowe karle. I według mnie jest to mega fajne, bo jakbym chciał wam zrobić losowanie, no to chcę wam zrobić losowanie o trzy takie księżycowe karle. I jedyne, co byście musieli zrobić, to mnie zasubskrybować oraz polubić film, w którym będę robił ten event. Ale spokojnie, to jeszcze nie teraz. Chociaż oczywiście subika możecie zostawić teraz, bo wiecie no, jakby mnie tym trafiła. Y, subika możecie zostawić teraz, no bo jakby wam to powiedzieć, jak, jak wyjdzie film, jak, jak ten filmik wyjdzie z eventu, R I P. Jak ten filmik wyjdzie z eventu, no to warto mieć mnie w subskrypcjach, bo ja też będę oceniał bardziej po tym, kto mnie później, jak powiedzmy, nie wiem, wylosuję takie sześć osób i jak, be-, jak będzie te sześć osób, co nie widzowie, no to dwie osoby, znaczy trzy osoby, które zasubskrybowały mnie najpóźniej, właśnie dostaną tego skina. Więc no. Spróbuję zostać Supercell Creatorem, a gdy już mi się to uda, no to robimy evencik dla widzów. A tak w ogóle widzowie, mm, możecie napisać w komentarzach, czy według was opłaca kupywać się kilof przymrozek. To jest niby ten, to jest niby ten spocony kilof, to jest niby ten spocony kilof, yy, dla pro playerów. Oj, dziesięć procent chyba widzowie. Ja mam może, może, może mam plan, bo ja bym wam widzowie, za, ja bym, ja bym zatrzymał nagrywanie, podłą-, naładował sobie telefon i jak już nagrywanie, jak już mi się telefon naładuje, to bym włączył nagrywanie na nowo. Tylko, kurde, ten kruk mnie tak wkurza. On jest dobry, ja chcę go zabić. Dobra. No ty... Nie no, ja się z nim będę lał przez całą grę, nie gadaj. Ja mu nic nie dam. Dostał? No nie, gdyby teraz dostał. Chodź tu, chodź tu. Parówo. No nie. No ja cię błagam.
Teraz jak mi wyskoczy taka szelka czy coś, no to nie muszę się jej bać, no bo nie, nie muszę się bać tej szelki, ponieważ... No kurde, przestaniesz? No ty już serio wkurzasz. No nie, jeszcze ten internet. No i we dwóch mnie bijcie, tak, jasne. Dawaj, dawaj tego kruka. Jest! Dobra. Wkurzył mnie, tyle powiem, nie? Nie, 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 nie. Kurde, widzowie. Tak mało. Chyba wbijemy piętnastą rangę. Tylko, tylko na nim. Albo może nie. Zrobimy inaczej. Dobi- wbijemy mi dwudziestą piątą. Wbijemy mi dwudziestą piątą na Majsie. Mm, zagrajmy sobie pięć na pięć, nie grałem nigdy. A i widzowie, mm, jak coś, to ten kilof przymrozek to jest taki kilof, to jest Fortnite oczywiście, nie? To jest taki kilof z jakby lodową, wygląda jak lodowa, lodowa to do trzymania, lodowa poręcz jest tak zwana. No to ten lodowy uchwyt, za który się kilof trzyma zazwyczaj. Mm, I on jest z drewna dalej i powiem wam tyle. O, zdegradowano mnie. I mm, on ma jeszcze taką la- lampkę, można powiedzieć. Że on ma taką lampkę i ma kwiatka. To jest taki bardziej krasnalowy kilof, ale większość osób mówi, że on jest spocony. I ja jestem serio ciekaw, czy on jest rzeczywiście taki spocony. Możecie mi napisać w komentarzu, czy warto go kupić, bo tak się oka- bo tak się stało, że mam pięćset fałków, a w karnecie na sto procent będę miał do odblokowania inne fałdolce. Poczekajcie, ja może trochę ściszę Brawla, żeby mnie było słychać. Tak, ej, widzowie! Powróciła ta ognista Renegade Raider. No to chyba wiadomo, że cztery dyszki będą wydane. Bo ja jej nie mam generalnie. I ja, ja muszę sobie te tyś-, ja muszę sobie doładować trochę fałków. Kupię sobie przykładowo ten pakiet za cztery dyszki, co teraz jest. Ja wam mogę o nim... Ja wam... mo-, nie, dobra. Chciałem wam coś o nim powiedzieć, ale mam rundę. Wiem, że to jest dziwne, że gram w Fortnite'a i w Brawla w tym samym czasie, ale to jest nic w porównaniu do tego, co robią moi koledzy.
Moi koledzy jeszcze w tym momencie by oglądali TikToka. Ej, no czemu mnie z klubu wyrzucili? Nie pytam. Bombowe barwy? Co? Przecież to był O G skinek chyba. Ej, widzowie, bombowe barwy do sklepu wróciło. Ja nie pytam, jak to się stało. Widzowie, bombowe barwy. Rozumiecie to? I ja, ja w to nie wierzę, że bombowe barwy powróciło do sklepu. Mogę wam jeszcze pokazać jedną rundkę, jak wygląda r-, rundka Mecha Mortisa. Ej, duelsy powróciły. No to zrobimy inaczej. Pokażę wam taki tak zwany full game mój. Jak gram duelsy. To jest mój team na duelsy. Aj, chciałem, chciałem wziąć tego Mecha Mortisa, żeby wam pokazać go w grze. Chociaż wy pewnie już nieraz widzieliście Mecha Mortisa, ale... No. Dobra, więc zaczynamy Edgar versus Mortis. Według mnie Mortis wygra. Dobra. Już dostał trochę Edgar. Edgar panikuje. No i jeden zero. Kurde. Ej, Szelka nie ma ulta. Dobra, jest S. Na razie jest git. Masz ulcika, tak? No to my zrobimy coś takiego. O! Nie zbejtowało cię to? Dobra. No tutaj Mortis kieruje, tyle wam mam. Tyle wam, widzowie, mam do powiedzenia, nie? No Mortis tutaj good, good. No i w ten oto sposób wygrałem pierwszą grę. O, jest Mecha Mortis. Teraz wam pokażę go w grze. Bo Mecha Mortis jest mega git postacią, tylko teraz... Groma, groma. O, legendarka! Dobra, widzowie, co tu się dzieje? Legendarka, tak? E, gość nie gra jak legendarka. Mm, no, perfidnie nie gra jak legendarka. Dosłownie, typ, co mnie trafić nie umie.
Dosłownie trollowanie na duelsach. <laughs> Nie no, nie idź do strefy, bratku. Dobra. Nie, bo brat chciał, brat chciał się zabić, ale nie, bo on, on mi w ten sposób jakby nie dał ulta. On, on gra na I Q. Ej, no nie. Ja nie mogę. Dobra, jest. Piper, Piper, została Piper, a ja wam ulta nie pokazałem. Dobra. No i w, w ten oto sposób prezentuje się mój deck. Tak właśnie oto wygrywam gry. No właśnie w ten oto sposób. Mam cztery procent, więc jeszcze jedną z wami zagram. Widzowie, co ja widzę? Miko, Cordelius i Leon. Dobra. Miko pierwszy level. Nie gadaj. Aha. <laughs> Nie. Współczuję ci, Miko. Ale no ulcika możesz mi dawać nabijać. No. Tak to cię lubię. Jak mi ulcika dajesz nabijać, no chodź. No kurde. Ja nie chcę mu dawać. Ja nie chcę, żeby on dostawał ulta. Dobra, widzowie, sorry, sorry za ten wykrzyk, ale chłop nie dość, że spalił ulta. Dobra, teraz jeszcze spalił gadżet. Nie, nie, nie. Cordelius. Us. Nie, telefon mi się wyłączy. Dobra, na pełnej. Nie. To moje na pełnej coś nie wyszło. Jest, widzowie. Do ładowarki. Teraz mnie zlaguje przez chwilę. Dobra, jest, widzowie. Więc w ten oto sposób wyglądają moje duelsy Mortisem, oczywiście. Ja sobie na chwilę jeszcze wej-, ja sobie wejdę jeszcze raz do tego klubu, no bo nie chcę, żeby mnie wyrzucali z klubu mojego przyjaciela. Yuminatri. Klub.
Ej, no co? No super, zablokowano mnie. Dobra, widzowie, więc w ten oto sposób prezentuje się mój deck na duelsy. A ja już bez zbędnego przedłużania się z wami żegnam, więc nara.